Hej, cześć, witamy was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy M T A BestPlay, ze mną jest Kocioł.
Hej.
No. Jak widzicie, jestem w stroju Mikołaja, Kocioł jest U F O porno, yy, a, a tu jest skuter śnieżny, no i wszystko jasne. Ty, ale kurwa popatrz na, tego, na ten skuter, kurwa jakby jakaś mina tu była, twarz, nie? No i tak, dzisiaj kręcimy odcinek w pierwszy dzień świąt, a to co kurwa? Będzie kurwa skuter zabierał, ja ci kuźwa dam. Zabiło go, odrzuciło go. No i skuter mi popsuł. Chciał skuter zabrać. To debil.
Czasy sobie zamontuję.
To idiota.
Nie pykło mu coś, nie?
Skuter, tak. Myślał, że zabierze mi kurwa ten.
Skuter.
I tak go rozpierdoliłem, a mam następny. Skuter śnieżny!
Śnieżny.
Team! Na teamie napisało. Ej, co jest?
<laughs>
Skuter śnieżny. O, teraz pykło. A ten ma znowu deskę. Spoko.
Do mnie moja deska.
Oczywiście jak wejdziemy w prezencik, to mamy kurwa Mikołaja. Poczekaj, bo ja kurw... Ej, a jest tu nitro? Ty, jest nitro! O, skurwysyn.
No.
Jak idzie?
O kurde, co tu się dzieje?
Nie wiem, jakaś rozróbka pewnie była. Ja to chyba pójdę se na chilliard pozjeżdżać tym.
Próbowałem, spoko nawet. Kurde.
Jak to wygląda, kurwa? Mikołaj na skuterze śnieżnym, a za nim kurwa U F O na latającej kurwa deskorolce. No spoko. Cały B P.
Zawsze spoko, nie?
No, cały B P. Uwaga, psiarskie, kurwa, bym wyjebał przez ciebie.
<laughs> Szkoda, że nikogo nie ma. Santa Claus. Pisze u ciebie na górze.
Tak?
Uhu. U mnie pewnie pisze Scaliors.
Pewnie tak, nie wiem, nie spojrzałem teraz. Zostaje coś tam z Skydorem. Kurwa, to znowu będzie ta strefa. Za będę kurwa tym driftował tutaj. Mm, mm, mm. Driftuję skuterem śnieżnym, kurwa. Pięknie to wyglądało, jak, jak mnie minąłeś.
Znowu. Co?
Pięknie to wyglądało, jak mnie minąłeś. Ja akurat zakręciłem, a ty wziął tak koło mnie. Strefa.
Zoba, dęba staje.
Hmm. Ła, jeszcze łapy masz w, gó- w górze teraz, tak wygląda. Kurwa, jakbyś bez trzymanki jechał.
Stunter, ty. <laughs>
Skurwysyn. Jeszcze mnie wyprzedzą. Patrz. O, jakiś cwel biegnie. O, następny, no hej.
Może wyścigi sobie urządzają.
Ty jak się pisze na, na tym, żeby ci chmurka wyskakiwała? Y chyba, nie?
I, I, no, Y.
I? A, I, no właśnie, dobra.
I, I. Bo to jest y, lokalny krzyk.
Kurwa, skuter zapada się pod trawę, kurwa. Właśnie, czemu ja...
<laughs> Zapada się.
Czemu ja, kurwa, bez muzyki jadę? Kurwa, nawet radio w skuterze śnieżnym.
Ja mam coś tam.
Ho, ho, ho. Szkoda, że to trochę mocniejsze nie jest.
No.
Wow, jak tym niesie.
Ale napier... Śniegu nie ma, ale Mikołaj jedzie.
No nie?
Wow. Wow. Ale żem wykurwił. Ty, ktoś je, je, jeździ za nami ktoś.
Ja też.
Jakiś brudny Pio...
Nie, mi się... Mi, mi, się, mi się kopci skuter, <laughs> bo, bo żeby się na, do góry nogami wywalił.
Jakiś brudny Piotrek.
Jak to wyglądało, kurwa, przygniotło mnie, ale chuj siedzi.
<laughs> Brudny Piotrek był.
<laughs> Brudny Piotrek, aha. Eś. Ja mam lepszy, kurwa, nick, skrzacik. Za tu bokiem pójdę na górę.
Zoba. Stu, stu, stun. Łożysz ty w dół.
E, pod górkę słabo. Ty no nie wjechał, skurwysyn.
A moja wszędzie wjeżdża, ty.
Nie wjechał, no skurwysyn, za, za stromo jest. Jebany. Ty, a ciekawe, czy tyłem wjadę. Ja wiesz, że...
Wątpię.
Ja wiesz, że w San Andreas w jednym miejscu nie? Wjeżdżałem motorem po ścianie? Nie, to nie tu. Bo w Vice City tak było chyba, czy w G T A trzy właśnie.
Patrz jak ja do tyłu.
Że po, pod górkę nie wjechałeś, kurwa, tym. No. Yy, jak to ci powiedzieć? No, motorem? Nie? A na wstecz w, w, kurwa wtoczyłeś się.
Mikołaj w Bugattinie, zawsze spoko. Kto z bogatemu zabroni, nie?
Tak. Oryginalnie.
Za hajs krasnalów.
Baluj.
Baluj. <laughs> Ty nakleić naklejkę tak.
Wczoraj byłem na Orlenie, było już tak około sześćdziesięciu osób.
Co? Gdzie? Zlot?
Popijawa bardziej na Orlenie.
Tak?
Taki, no taki był rozpierdziel, że szok. Wszyscy byli.
A wczoraj, wczoraj ten... Yy, spota robili, nie? Pod tym. Pod koko.
Nie, no, ale wszyscy na Orlenie byli. A my tak samo.
To kto był?
Karol Seatem. Nie dużo ten, ten...
Ale nie, mi chodzi nie tylko o Karola.
A o kogo?
No nie wiem, ktoś znany złoszczowy. Nie no, wyjebę się, wyjebę się. Patrz, wtoczyłem się na górę, skurwysyn. Zamiast w dół, to ten do góry poleciał.
Nie, nie będę tu nazwiskami sypał.
Aha. Skrzacik był?
Nie no co ty.
<coughs> Wasyl?
Słyszysz, jaka nuta leci? Słuchaj.
Gdzie? Na który radiu?
Właśnie nie wiem, gdzie to leci, ty.
Na u mnie nie leci, u mnie leci w ogóle normalnie piosenka z radia.
A, Radio Gangu Love.
To zaraz odpalam. Eee. Jak?
Spoko nuta. A gdzie ty jesteś?
Halo.
E...
No wtaczam się na górę. Dobra, mam już.
O nie. No, myślałem, że się skończyła.
No, leci.
Ciekawe, co to za nuta jest.
Jakaś przeróbka od tego, nie?
No, no, no.
Przecież to Snoop Dogg, nie? Chyba śpie śpiewał.
Chyba, no.
Wow. Mówię, że Bugatti jest słaby.
A mi się, a mi się, mi się tak kojarzy nuta tylko z tym, z San Andreas.
No mi też. Pierdolę, nie jadę.
O, jesteś tu gdzieś, widzę cię.
<clears throat> No już skurwysyn mnie dogania.
Wiesz, jak ta deska nagina?
No ja wiem, szybciej od Veyrona. Ty, że ja już trzy, trzy razy dachowałem Veyronem podczas wjazdu na tą górę.
Nie. Ja to powoli jadę.
Powoli, bo się rozpierdoli, tak?
O kurde, Veyron stoi na drodze.
Nie przejedzie.
Ja pierdzielę.
W którą ty stronę pojechałeś?
Na górę.
A, a ja zjeżdżam na dół.
O, właśnie dałeś mi kurwa teraz myśl. Niepotrzebnie tu przyjechałem. Pojadę spo...
A, tam w, w drugą mańkę.
No, wiesz, o co mi chodzi.
Wiem, tam właśnie jechałem.
Jadę tam, czekaj. <clears throat> Śnieżny skuter. Gdzie on jest? Czemu nie zespawnowało? Coś źle wpisałem. Śnieżny skuter. Ty. Dlaczego mi nie przywołuje?
Chcesz deskę?
A dawaj.
Tym się chociaż dobrze kieruje.
Chyba muszę sobie inną kamerę włączyć.
Dobrze się... Dobrze się drogi trzyma chociaż.
Ale tu strasznie gdzieś ta kamera, nie? Na dół jest.
No, no, tak. Właśnie o to mi chodzi, bo czasami to ja cię nie widziałem w ogóle, gdzie ty jesteś.
No.
Uff, ale dobrze zbija zakręty.
No, dokładnie.
<laughs> Od razu. O to ci chodziło tu, a. Ale się dobrze tym, dobrze się tym nawala.
Snowboard. No, snowboard. Zjeżdżamy ze stoku. O, jakie backflipy, kurwa. Wywinąłeś grid, grid flipa z backflipem.
No nie? Wow!
Wow! Za...
Spadachron.
<laughs> Spadachron.
Ej, czekaj na mnie, patrz.
Dobra. Tepnij się do mnie jak coś.
Jaki masz I D?
Eee, sześćdziesiąt osiem. Kurwa, szkoda, że nie sześćdziesiąt dziewięć.
Bo tutaj...
Za ja się tam wyjebę. Bo się wróciłem.
Zaprosiłem cię?
Nie, nic mi nie przyszło.
Kurde, nie do tego co trzeba. Jaki masz? sześćdziesiąt osiem?
Osiem. Jak ci gorzej, jak cię tepnie ktoś.
Ty, gościu jakiś tepnął się do mnie. O nie, kurwa.
Ej!
Nie to, nie ta komenda.
<laughs> Dawaj go! Czemu się nie da go zabić?
<laughs> Ty. A, wiem, bo jak masz tego skina, to chyba nie da się zabić.
Jak? On mnie zabi- strzela.
Nie, da się.
Zabije, zabije.
Kurde, nie da się go zabić.
Cheater. Jebany chyba.
Nie da się go zabić.
Często.
Dobra, ja, ja, ja to stąd spiździem.
Spizdziaj i teleportuj mnie. Bo jestem kurwa w Las Venturas.
Mhm. Tylko, tylko, zgi tylko zginąłem.
Aha. No i chuj, pozjeżdżałem se kurwa.
Czekaj, zaraz się tam tepnę.
O, ty, właśnie, tu jest przy teleport mam. Na, na ten.
Ale jaki, jak się to nazywało?
Mount Chiliad.
No hej!
Pulsar Chillout, no jest.
Ty czemu ja nikogo nie mogę zabijać? Do wszystkich strzelam i...
Czekaj, pokaż.
Nas...
Czy ja tak samo? Nie wiem, co jest.
No, a mnie tak.
O. Kurz, <laughs> nie wiem, co jest, kurwa, jakieś gówno to jest.
Skurwa.
Ten skin. Coś mnie pykło chyba.
<laughs> Coś mi nie pykło. O kurwa!
Jakiś helikopter, uważaj. <laughs> Ja pier... Mówię, coś leci, ale...
Napierdalamy.
Jakiś kurwa Mikołaj. Te, ten co cię zabił. Kurde, latać nie umie gościu. O, pali się.
Patrz, kopci się, dawaj go!
Czekaj, patrz. Patrz, spali się. Kurde, <laughs> spali.
Poszedł!
<laughs> Jeb.
Patryk, Paweł, nie, to inny gościu.
Inny?
Inny, tamten był Ceneo czy jakoś tak.
<laughs> Ale mu się palił w powietrzu, zesrany był, jak nie wiem co.
Skurwysyn, nie? Dorwali go.
To nie wiem, deskę ci przywołać?
No, dawaj i jedziemy tam znowu.
Tylko poczekaj na mnie. No bierz deskę.
Palę gumę deską. Kurwa, nie ma kóła, palę gumę.
<laughs>
Logika G T A, logika B P, logika B P. Ej, nagrywamy serię Tajemnice i Ciekawostki B P.
Może być.
Mam, mam pomysł na, na, na następne odcinki.
No widzisz.
Tajemnice i ciekawostki. <clears throat> W następnym odcinku śnie, śledzimy kulę.
A U F O dzisiaj leciało.
Rzucił mnie z deski jebany. Ja nie mogę, ja nie no, ja nie mogę ten.
Ja?
Wiesz, że kiedyś jak grałem sam, nie? To wiesz, że znowu ta rura się koło tego.
No nie gadaj.
Ko, no, wysuwała się, o któreś tam.
I co? Nie zdążyłeś. I co, nie zdążyłeś?
Co daleko byłem, tylko zauważyłem, gdzieś na Rea byłem czy coś.
No to lipa. Spadłeś? Na dół?
No. Nie tak sobie to wyobrażałem, dedłem.
Pierdziel.
<laughs> Bo chciałem wywinąć grind, grinda z back, backflipem, a tu w Los Santos jestem.
Tempo. sześćdziesiąt osiem.
Co tu jest? A, wejście do snajpera. Kurwa. Ale ty seks... pisze mi, chcesz się przenieść do...
No, no.
To ty się przeniesiesz.
A, no tak. Czekaj.
Pogodnych, wesołych świąt.
Ten. Dzisiaj jest pierwszy dzień świąt. <laughs>
Właśnie. O.
No hej. Ty, poczekaj, poczekaj. Kurwa, nie da się wsiąść na G. Kurwa, jednoosobowa.
Zobacz, wali gumę.
Je...
Ej, masz, masz z tyłu deskę.
Jednoosobowa. Czekaj.
Ty, skoczyłeś.
<laughs> A.
O.
Nie za bardzo to jest skrę... wywrotne czy coś tak, jak można powiedzieć.
Gdzieś ty.
Dawaj, ciśnij!
Teraz ja spadnę zaraz.
Extreme. Ty, a tu jest podkowa, zbierałeś sobie ją?
No, na pewno nie, w całym życiu.
<clears throat> Tu jak ja stoję. Skręć se w prawo, widzisz?
E.
Zebrana?
No.
Dobra, i zjeżdżam, zjeżdżam ze szlaku. Zjeżdżam na nieoznaczony szlak.
No, a pamiętam jak to wyskoczyłem na odcinku.
O, fuck, za ja kurwa wyskoczę. E, dobrze, pięknie, snowboardzik. O kurwa, pięknie. Pięknie.
O kurde, spadłem.
A ja jestem na ostatniej prostej. Do wyskoku.
Nie żyję.
Lecę ładnie, lecę, lecę. I bum! Ty! To ma dopalacz!
Tak?
No? Jak w motorze. Chłopie, wiesz jak żebym wyskoczyła, że do, do wody powrunął.
Ale co, ta deska?
No? Tak jak w motorze, jak masz w Kawasaki.
No ma dopalacz. No, ale... No nie wiedziałeś?
Nie.
<laughs> Ja cały czas, kurde, ten... Żeby cię dogonić. Używałem. Nie wiedział, dobry jesteś.
Wiem, jestem udany, pozdrawiam. Pozdrawiam tatę oraz mamę. Klapsa dostanę, klapsa dostanę. Coś chujowo teraz grają na tym.
No. Aha. Pozderki.
Nie ruszaj się.
Pobieram mandarynkę, nie ruszam.
<laughs> Gorzej jakby to kurwa jakiś za wzniesienia.
Trzynasta potrawa wigilijna. Mandarynki.
No właśnie. U mnie też były mandarynki na stole.
<laughs>
I się śmieję, serio. Ło kurwa. Myślałem, że U F O nas goni. To na przełaj!
O, skurwysyn. Ty, pociąg jest. <laughs>
<laughs> Syreny się drą, kurwa.
<laughs> Kurwa, nie mogę cię dogonić.
O fuck.
Gdzie podłazisz? Nie wiesz, gdzie chuju pasy są?
<laughs> Eee.
No ścigamy się, dawaj motor. Kurwa, jak mnie zadogoni. O, Lamborghini, o kurwa, nie mam szans. Se przełączę na... O kurwa, za bardzo, za szybko jadę, za szybko. Bo już trze trzepie.
Wow.
Ty, co to było? Pod pociągiem byłeś?
No.
Skurwysyn.
Napierdzielasz jak głupi.
Za, wypadnę w końcu, taki będzie finał. Cały ten pociąg się trzepie.
Czekaj, czy cię teraz dogoni.
Lamborghini, proszę cię.
Ale na torach to tylko dwieście dwadzieścia leci.
Na pociąg, z tego co widzę, no ze sto osiemdziesiąt leci. <clears throat> Na zakrętach to zwalniam, żeby nie wypaść.
No to...
Ty, urządzi taki challenge. Yy, jeden jedzie pociągiem i kto pierwszy okrąży, wiesz, całą mapę. Tylko tak, samochód to po autostradzie, a pociąg po tym, po torach. Już żeś mnie dogonił. Tamten kurwa pisze do mnie, pokażę ci podkowy, dodam cię do gangu. dwieście leci. Pociąg.
Tu, tu, mój dwieście dwadzieścia dziewięć.
dwieście dziesięć. Ty, dwieście dwadzieścia jedzie. Ale ja się na zakrętach to już chłopie boję. O kurwa!
Wow, pociąg! Ale uciekłem.
Hamuj kurwa, bo ostry zakręt!
No na tym się najszybciej wykoleja. A szlabany się nie zdążają ten zamykać.
No, a to zawsze było tak, w San Andreas to pamiętam, kurwa. I raz, o, jechałem pociągiem fotoradar, jedno mi zdjęcie.
I tak samo dwieście czterdzieści sześć na godzinę. No hej.
No cześć.
O kurde, boi mi się.
Dobry?
Widziałeś, jak mi się pali samochód?
Ło kurwa! Ale wywinąłem grinda z backflipem!
Ej, widziałem, za skałą poleciałeś.
Patrz kurwa chłopie, wylądowałem tutaj na lotnisku. Znaczy na tym, na skoczni. <laughs>
Ej, wiesz jak ja widziałem? Że zza tego drzewa się wbiłeś na tą skałę tam.
No, no, no.
No, tak do góry podskoczyłeś.
Skurwysyn. No. Aż mi wykręciło, patrz, pociąg tutaj na skoczni jest, kurwa.
<laughs> Ja pier...
Pa jak równiutko, kurwa, wylądowałem.
Ale orła wywinął, to nie wierzę.
Skur.
Ja, ja mówię, co tak wypierdoliło do góry, a to pociąg.
Ej, ale ja jechałem wolno.
<laughs> Skurwysyn. Katastrofa Szczekociny.
Bugatti Quattro?
Tym razem bez ofiar, nie?
Dokładnie.
Sama lokomotywa się wykoleiła. Chujowe te nuty.
Kurwa, na przełaj. The Crew. A mam dzisiaj fuela zacząć, chociaż mi się nie chce zbytnio. Aha.
Jedna skała na mapie, zatrzymał się na niej.
Właśnie. No nie? Kurwa. Ale nie, po, pokręcimy, nie wiem, ile jeszcze ten odcinek? Z pięć minut?
No.
I nakręcimy jeszcze jeden. I ja chcę chyba fuela dzisiaj odpalę, pierwszy odcinek wreszcie. Bo mi kurwa...
Oko.
Yy, matka się wkurwiła, nie? Bo rano przyszła kurwa naklejka do golfa i kurwa i gra o ósmej rano w Wigilię.
Gije.
Nawet w Wigilię jeździli, skurwysyny. No w sumie ja, te, ja też nie miałem wolnego, no ale no, no, ale nie, jakbym miał pierwszą zmianę, to miałem wo bym miał wolne. W Sylwestra mam wolne, mam pierwszą zmianę.
No.
Puch, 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 motherfuckers.
Matko. A uciekać.
Po co? Przeżyłem. Kurwa, muszę wziąć się za te gry, bo mam kurwa tyle tych serii teraz rozpocząłem. Ale powiem ci, że ja jestem pod wrażeniem. Mam, bo jest teraz są te święta, nie? Wystartowałem z trzema grami, nie? Znaczy trzy gry mam skończone, nie?
No.
To i tak, że mi się udało tak nakręcić, ale to w miarę takie krótkie, a nie kurwa tak. Bez play, kurwa. Ale to będzie, to będzie gdzieś, chłopie, coś koło sześćdziesiątego ósmego odcinka teraz kręcimy.
Tak, bez
No a może przesadziłem sześćdziesiąty szósty, coś takiego. To też i, idzie dobrze.
To też idziemy, kurwa. Nieźle.
Idziemy z koksem, nie?
No.
Matko.
Za, będzie z koksem, jak będziemy w wodzie. Noż kurwa!
Wszystkie barierki rozpierdala.
I patrz, drzewo.
<laughs> Ja pierdolę.
To jest kurwa!
Uciekły. Uciekaj!
Aha.
Na łbie ci zespawnowali.
Dzięki.
Labo.
Zaciski w felce.
<laughs> I czapka ci wystaje.
No, ty kurwa, rzeczywiście. Jedziemy na przełaj. Walić to, je jedziemy na przełaj.
Znowu.
No bo na przełaj jest fajnie.
<laughs> No widzę właśnie. Ło kurwa.
O, patrz!
Patrz. Patrz i samochód cały, zobacz, obczaj to.
No.
Na przełaj, zaraz w drzewo. Jep. O kurwa, że się zmieścił.
No nie?
U, wyczuwam tu zderzenie z drzewem. <laughs> Na przełaj. Tak, jasne.
No jak w The Crew, chłopie, kurwa. Jak, albo jak w Fuelu.
O
W Fuelu tak się... Chłopie, wiesz jaki ten Fuel jest zarobisty? Bo tak, gra jest chujowa ogólnie, nie?
no.
Bo jest taką średnią ścigałką. Ale wiesz ile masz? czternaście tysięcy kilometrów kwadratowych mapy.
Mhm.
Do jeżdżenia.
To nieźle.
E, twórcy gry zostali wpisani do Księgi Rekordów Guinnessa.
Ty.
I chłopie, pustynie, lasy, kurwa, rzeki, nie rzeki, yy, góry, góry.
Domy jak tu.
Bo pamiętam jak tu sobie domek wynająłem.
Resp ci leciał.
O, jak e, H naciśniesz, to właśnie wyskakują te domki. Widzę, że wszystkie tu wolne. Aha. No tak, zapomniałem, że tu chujowe hamulce.
Wow. Uciekaj!
Dobra, to kończymy <laughs> wybuchowo ten odcinek.
Tym akcentem.
Tak więc...
No hej.